Siema, w tym filmie pokażę wam, jak nie grać w brawlstars. A i ogólnie to zagramy sobie tryb rankingowy i zwykły na tych trzy osoby. Jak ja nie lubię tego trybu. Czemu akurat on? Mapa też nie jest jakaś zachwycająca. Dobra, wezmę Dynamike'a. I tak to zepsuję każdą postacią. A oczywiście przeciwnicy muszą kazać mi czekać, bo nie umiem wybrać postaci. No o co mi chodzi, no. Dobra, a teraz skupienie, chociaż jeszcze się zastanawiam nad tytułem. Zobaczę, czy jak nie grać w brawlstars, czy gameplay z brawlstars. Po co ja brałem tego? Nie, no po co ja brałem tego Dynamike'a? Przecież nie umiem nim grać. Dobra. No i tak po mnie. Tak w ogóle to ciekawe, ile dźwięku będę musiał wyciąć z tego filmu. Tytuł to chyba jednak będzie jak nie grać w brawlstars. No i jak zawsze, kiedy biorę Dynamike'a, kto by się tego spodziewał? Może kupię jakiegoś skina? O, może tego. No i zaczynamy nową rundę. Chociaż... A, dobra, Cordelius będzie git. A, zagram sobie trójki.